Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Agnieszka Wojtala z tej strony. Moi kochani, dzisiejsze nagranie będzie bardzo krótkie, dlatego że ma formę zaproszenia. To zaproszenie jest szczególne i w szczególnym czasie, dlatego że dotyczy warsztatu bardzo ważnego, myślę, że bardzo kluczowego dla wielu, wielu, wielu ludzi z nas i, no, i dotyczy stanów depresyjnych i depresji. Nie chodzi mi tylko o to, że nadchodzi jesień i nagle wszyscy teraz spadną w dół. Moi kochani, te osoby, które ym, wiedzą, czym są stany depresyjne albo głęboka depresja, to one doskonale wiedzą, że tu, się, tu nie trzeba czekać tylko na jesień. Taki stan depresyjny można mieć w środku lata. I na tym warsztacie właśnie będziemy sobie omawiać różnego rodzaju y, tematy związane z depresją. Po pierwsze, y, dla kogo jest ten warsztat? Stworzyłam go z myślą o tych wszystkich osobach, które chcą zrozumieć, chcą poznać szyfr, można powiedzieć, tego, ten kod, którym depresja w tle naszej podświadomości przemawia do nas. Chciałabym i tak konstruowałam ten warsztat, ażeby mogły um, czerpać korzyść z niego dosłownie wszystkie osoby. Osoby, które znają się na tym, które się nie znają na tym, które są po prostu ciekawe poznania tej tajemnicy depresji. Bo powiem Wam, że w sumie jakbym miała streścić to wszystko, czym jest depresja, czym są stany depresyjne, to ujęłabym to naprawdę w kilku zdaniach. Natomiast to jest za mało. Kiedy pracuję z Wami podczas sesji indywidualnych, to widzę, jak wiele osób trafia właśnie w takim stanie depresyjnym do mnie. To od razu się widzi, to się od razu czuje. Natomiast nie każdy jest w stanie przyjąć taką treść, troszeczkę wiedzy, żeby to w sobie przetransformować, żeby to zrozumieć. Są osoby, które są na to gotowe, ale są osoby, które są na to niegotowe. Jest też takie, podczas sesji indywidualnej jest też takie, taka presja, że przychodzimy po radę i my chcemy już i teraz, i zaraz mieć jakieś rozwiązanie. Natomiast Temat depresji jest tematem bardzo wielopoziomowym i dosyć głębokim, dlatego potrzebna jest też mm, wiedza. Stąd też warsztat ma charakter taki, takiego webinaru, gdzie będzie oczywiście część teoretyczna, gdzie ja będę mówić, czym jest ta depresja i jak sobie oczywiście z nią poradzić. Natomiast będzie również ta część warsztatowa, dlatego gorąco zachęcam do wzięcia udziału właśnie w tym warsztacie, bo on jest przełomowy, po prostu jest przełomowy. Tam ym, dostaniesz puzzle, tak, i ułożysz cały obraz, obraz swoich stanów depresyjnych, obraz swojej depresji. Może jesteś osobą, która jest świadoma tego, że wpada w takie y, stany i chcesz to rozkminić w końcu i pożegnać. Może jesteś osobą w, w towarzystwie, której znajduje się osoba, która ma z tym problem. To również gorąco Cię zachęcam do wzięcia udziału w tym spotkaniu, bo możesz bardzo dużo treści wynieść z tego spotkania i powolutku pomagać tej osobie, która jest w Twoim otoczeniu, tak? Bo na pewno Ci na niej zależy. A może jesteś po prostu osobą, która siedzi i mówi tak, kurczę, tyle się mówi o tej depresji, no chętnie posłucham, chętnie posłucham w końcu, o co tutaj chodzi. Yy, mogę Wam zagwarantować, że wiedza, którą dostaniecie, jest wiedzą, która naprawdę działa. Co to znaczy, że działa? Oczywiście, że każdy, kto chce coś zmienić w swoim życiu, musi wdrożyć pewne, yy, pewne zmiany, musi dokonać pewnych zmian w swoim życiu. Natomiast to, na czym oparłam ten warsztat, cała ta baza, ten fundament naprawdę działa. Uwierzcie mi, że działa. Zbyt wiele razy to wszystko analizowałam i zbyt wiele razy też w swoim życiu sama szukałam tych puzli, aż w końcu ułożył się piękny, piękny obraz i taki wnoszący dużo nadziei i dużo optymizmu na przyszłość. Dlatego też pokrótce, jak będzie przebiegał ten warsztat? Po pierwsze, zaczyna się dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Spotykamy się na Zoomie. Po trzecie, godzina osiemnasta trzydzieści. Nasze spotkanie przewiduje, że będzie trwało od dwóch do dwóch i pół godziny. Mam nadzieję, że się wyrobimy w tym czasie. Też nie chcę Was zamęczać nie wiadomo jakimi tutaj poziomami, głębokościami tego tematu, ale to wszystko, co Wam przedstawię, wystarczy do tego, żeby no, naprawdę rozkminić tą depresję raz na zawsze. To są rzeczy takie, powiedzmy, podstawowe.
Czym będziemy się zajmować? Przede wszystkim dla mnie bardzo ważnym jest, żebyśmy zrozumieli świat takiej osoby, żebyśmy weszli w emocje i tak samo w odczucia w ciele osoby, która jest w stanie depresyjnym. To do tego poprowadzą nas odpowiednie słowa, do tego poprowadzą nas odpowiednie pytania. Drugim etapem, na który myślę, że bardzo wiele osób czeka przy takich spotkaniach, jest odpowiedź na pytanie, dlaczego ja? Dlaczego to ja mam problem z takimi stanami depresyjnymi? Dlaczego to mnie się przydarza? Dlaczego inni mogą realizować siebie? Dlaczego inni żyją w szczęściu, w radości, mogą uśmiechać się? Dlaczego inni mają powodzenie? Dlaczego innych pragnienia się spełniają, a moje szczęście, chociaż widzę, że jest za jakąś taką y, grubą szybą, to jednak nie mogę po nie sięgnąć. Tak jak byłoby mi to zakazane, tak jakby mi nie było wolno. Cóż za okropna frustracja, co za okropne odczucie. Będziemy o tym wszystkim mówić i od, odzyskasz i na pewno uzyskasz odpowiedź na pytanie, dlaczego to ty? Dlaczego to ktoś ze, z twojego środowiska? Oczywiście zawsze łatwiej pracować z samym sobą, prawda? Bo my znamy wtedy różne detale z naszego życia, tak? A tu będziemy również zaglądać, jak to zwykle bywa w psychobiologii, do naszego dzieciństwa. I kolejnym etapem będziemy, w kolejnym etapie będziemy zajmować się objawami w naszym ciele. Pokażę Ci, jakie części naszego ciała już nam wcześniej mówią, że coś jest nie tak. Ok? Pokażę Ci, które części ciała i dlaczego jakieś konkretne części ciała reagują tak, a nie inaczej. Właśnie na tą rzeczywistość, z którą mamy trudność pogodzić się. Będą, tak jak powiedziałam, będzie to takie spotkanie, gdzie będziemy mieć też tą część warsztatową, więc będziesz również pracować nad samym sobą poprzez zadawanie sobie odpowiednich pytań i będzie na to przestrzeń, będzie przestrzeń do wymiany naszych tutaj spostrzeżeń, dlatego że to nie jest jakiś tylko sobie wykład. Ja chcę, żebyśmy tam pracowali, bo to ma być dla Ciebie efektywne i efektowne również, tak? Żebyś Ty z tego wyniosła, czy wyniósł po prostu tą wisienkę na torcie, żebyś Ty w końcu dostał i dostała odpowiedzi na te pytania i miała, miał z czym pracować tak naprawdę. Poznamy również um, te wszystkie etapy, dzięki którym my możemy e, sami tak naprawdę pomóc sobie w wyjściu z takiego stanu depresyjnego. E, będzie, ja, ja mm, może nie tyle, że słynę, ale znana jestem z tego, że bardzo lubię pokazywać różne rzeczy poprzez mm, słowne takie wyobrażenia, tak? Ja różne rzeczy porównuję, ja różne rzeczy mm, opowiadam w ten sposób, żeby łatwo było Ci zrozumieć wszystko, co potrzeba w danym temacie. Dlatego też zapraszam Cię do tego spotkania, do wzięcia udziału w tym spotkaniu. Jeszcze chciałam na koniec dodać tylko taką część, która jest, myślę, że ważna w tym momencie, żeby to powiedzieć. Żebyś pamiętał i pamiętała, że depresja czy też stany depresyjne są po coś. I tak samo jak szybko w nie wpadamy, mamy w sobie taką moc, żeby tak szybko z nich również wyjść. Natomiast podczas y, naszego spotkania pokażę Ci, dlaczego chociaż my chcemy wyjść z tego, bo my jesteśmy czasami naprawdę mocno świadomi, że nas po prostu pochłania smutek, rozpacz, otchłań czarna, to nie jesteśmy w stanie z tego wyjść. Pokażę Ci krok po kroku, co się dzieje w Twoim umyśle, jak pracuje Twój umysł, co on do Ciebie mówi i dlaczego do Ciebie mówi. Czyli wracamy do pytania, dlaczego ja? Jeżeli chodzi o części takie tutaj spotkania techniczne, no to już troszeczkę wcześniej powiedziałam, wszystko będzie w opisie. Żeby wziąć udział w takim spotkaniu, oczywiście bardzo proszę, wyślij mi zgłoszenie na maila na awojtala kropka psychobiologia małpa gmail kropka com. Wszystko będzie w opisie tak naprawdę. Oczywiście, że spotkanie jest płatne, bo wymiana energii musi nastąpić, natomiast koszt jest sto trzydzieści trzy złote. Jeżeli naprawdę masz problem teraz z pieniędzmi, to napisz do mnie, będziemy coś tutaj radzić, dobrze, w tym temacie. Moją intencją jest, ażeby jak najwięcej osób, które w danej chwili teraz potrzebują i są gotowe jakby do stawienia czoła z tym tematem, ażeby właśnie się pojawiły i żeby przyszły po tą wiedzę, po tą mądrość i mogły poprzez właśnie tą część warsztatową już pracować nad, nad sobą, nad tym tematem, żeby się cieszyć, żeby się radować, żeby to szczęście i radość i pragnienia, które Ty masz, bo masz, bo każdy z nas je ma, daj Boże, żeby każdy z nas miał, te z serca pragnienia, to Jak wiecie, nie możemy sobie zmaterializować jakiegoś drogiego samochodu albo jakiejś wakacji gdzieś tam na Bali czy gdzie tamkolwiek, to nic nam się takiego złego nie robi, tak? Natomiast jeżeli nie możemy mieć szczęśliwej relacji, nie, nie możemy um, mieć fajnej pracy, jeżeli e, wyciągamy po coś rękę i cofamy ją, wpadając właśnie w taką frustrację, no to to jest straszne, to to jest okropne i to boli. I tym będziemy się właśnie zajmować, rozkminianiem tego wszystkiego i jak właśnie poczuć tą radość, jak sięgnąć po to, co Ty czujesz, że jest Twoje i Ty w tym dobrze się czujesz i wiesz, że jeszcze coś dobrego z tego będzie. Tym się właśnie będziemy też zajmować. Na sam koniec chciałam powiedzieć, że będzie również taka niespodzianka, może nie tyle niespodzianka, <laughs> bo właśnie ją zdradzam. Podczas naszego warsztatu wylosuję spośród naszych wszystkich uczestników dwie osoby, które będą mogły wziąć udział w sesji indywidualnej ze mną, bezpłatnej. Tak, umówimy się na konkretny termin, dlatego też no, myślę, że jest to bardzo ciekawe spotkanie, dlatego że będziesz mógł i mogła jeszcze podczas takiej sesji indywidualnej dopytać o coś, popracować jeszcze nad sobą, a może jeszcze jakiś inny temat będzie przyjdzie Ci do opracowania, tak? Także umówimy się z tymi, umówię się z tymi dwoma osobami, oczywiście z każdą osobno i będziemy również mogli przeprowadzić sobie tutaj taką pracę bardzo w takim zakresie indywidualnym. Kochani, kończę na dziś. Z całego mojego serca zapraszam Was. Więcej informacji również znajdziecie na Facebooku, na W świetle drzew ja i psychobiologia. Tam utworzyłam wydarzenie, gdzie możecie troszeczkę jeszcze więcej poczytać. Również na mojej stronie internetowej w w w kropka agnieszka wojtala kropka p l w zakładce oferty również kilka zdań na ten temat tam znajdziecie. Natomiast pamiętajcie, wszystkie zapisy bardzo proszę kierować pod adres e-mail a wojtala kropka psychobiologia małpa gmail kropka com. Jeżeli nie masz maila, w co nie wierzę, <laughs> to możesz też zadzwonić sześćset cztery dwieście czterdzieści dwa sześćset trzydzieści jeden. Możesz również skontaktować się ze mną poprzez Messenger, jak będzie Ci wygodniej. Do zobaczenia w takim razie. Pamiętaj, jeżeli ten temat jest dla kogoś ważny, może nie dzisiaj dla Ciebie, ale komuś mógłby się przydać, to chociaż um, udostępnij mu ten film, nakieruj go na Facebooka, bo to będzie ważne spotkanie dla niego, a może i dla Ciebie też. Dziękuję z całego serca. Całusy, pozdrawiam.